Siema, ogólnie chciałem powiedzieć, że do Grzybsona nie warto wchodzić, bo tylko kradnie pomysły na nagrywarkę. Patrzcie, tu jest takie coś. O, Rec. Ja wam pokażę, że on ode mnie to ściągnął. Ja mam taką tą aplikację i tą, a on chyba tą ściągnął. O nie, nie tą, nie tą, sorry. Tą chyba. Zaraz wam pokażę. Zaczął znowu kłótnię jak zawsze. No i ja tylko mówię, żebyście do niego nie weszli, bo to jest głupi lamus i łapki w dół zostawiajcie, nic więcej.
Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam.
Głupek zasrany mały. I zaraz pod komentarzem pewnie napiszę, że o, jestem mądrzejszy. O, że ten. Więc ja się będę tam żegnał, łapki w dół, dawać elo.